tą brawurową akcję interwencyjną Narodowego Banku Polskiego, jeśli chodzi o kurs złotego. Słyszeliśmy zapewnienia także w, my w ramach rządowych kompetencji też będziemy podejmowali różne działania i to wymaga też zimnych nerwów, czasami odwagi i bardzo zgranego zespołu, jeśli chodzi o szefostwo Banku Centralnego i Rady Polityki Pieniężnej.
Niekwalifikowane.
To musi być ekipa, która myśli wyłącznie o, o, o tym, co nakazuje im konstytucja i inne przepisy. Znaczy, członkowie Rady Polityki Pieniężnej mają dbać o możliwie niską inflację, o bezpieczeństwo złotego i każde zamieszanie, a każde zachowanie nie fair, każda, każdy wyłom w tej sytuacji może nas wszystkich Polaków kosztować. Dlatego ja bym raczej zaapelował do y, pani profesor Gilowskiej, żeby wzięła to pod uwagę. Może mieć swoje sympatie polityczne, każdy ma jakieś, jakieś sympatie, ale z punktu widzenia członka Rady Polityki Pieniężnej złotówka jest sto razy ważniejsza niż wsparcie dla jakiejś partii politycznej. Więc y, y, może ten apel trochę pomoże, żeby, żeby
Ale jakieś decyzje powinny być?
y, jeśli chodzi o członka Rady Polityki Pieniężnej, y, y, tutaj mamy bardzo jasną procedurę i to y, los takiego, kto członka Rady Polityki Pieniężnej, który jest wskazany przez prezydenta i który i, i jeśli jest to osoba, która łamie zasady, łamie te zobowiązania, jakie na niej spoczywają, może być przez prezydenta odwołana, ale to jest decyzja i, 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 i wola prezydenta.
No nie ma procedury.
Natomiast y, y, bardzo bym chciał, ponieważ wiem, że to właśnie od Banku Centralnego będą, y, od N B P będą zależały losy złotówki i żeby, żeby ludzie no, zajmowali się tym, czym powinni się zajmować.
A pana to razi?
Znaczy, za co, powiem brutalnie, za co biorą pieniądze.
No grube, dwadzieścia sześć tysięcy miesięcznie.
Nie, nie zaglądam nikomu do kieszeni, ale, ale y, y, pozycja członka Rady Polityki Pieniężnej między innymi jest tak wysoka, także dobrze opłacana właśnie po to, żeby niczym innym się nie zajmować.